Dzień dobry, Damian Dąbrowski, Muscle Clinic ze mną, Jan Olejko. Myślę, że można to śmiało powiedzieć, najstarszy kulturysta dzisiejszych zawodów. Przede wszystkim na starcie zapytam, jak samopoczucie?
No średnie.
Średnie. Dobra, średnie dlatego, że przygotowania były tak ciężkie w tym roku akurat?
Nie no, przygotowania <clears throat> były no, ciężkie, ale no, najgorsze jest właśnie moment startowy, czas weryfikacji, no i potem oczekiwanie na start.
Na sam start. I teraz moje pytanko, jak właśnie wyglądały te ostatnie, powiedzmy, 8-10 przygotowań, tak tylko pokrótce, jeśli chodzi o dietę i o trening?
No więc moje przygotowania były codziennie relacjonowane moimi filmikami na YouTubie i tam to można prześledzić, a dieta no to polegała głównie na trzymaniu 6 posiłków z 20 dekagramami mięsa, no i do tego trochę węglowodanów.
Mhm.
No i to właściwie było wszystko, bo tłuszcz to miałem właśnie, <clears throat> który jest z mięsa.
Tylko z mięsa. Tylko z mięsa. Dobra, i teraz moje kolejne pytanie. Czy na przestrzeni lat ten schemat przygotowań ulegał dosyć dużej zmianie, czy zawsze wyglądało to mniej więcej tak jak teraz, czyli białko, węglowodany i tłuszcze bardzo nisko, czy tak jak mówię, czy w ostatnich latach gdzieś tam bardzo mocno się to zmieniało?
No w ostatnich latach, w ostatnim roku zwiększyłem ilość białka po prostu z mięsa. Wcześniej mnie na to nie było stać.
Okej.
No a i <clears throat> forma jest mniej więcej taka sama od 10 lat, tylko tyle, że skóra się starzeje, no i mniej lat przybywa.
Mniej napięta na tych mięśniach trochę.
No właśnie, to jest ten najgorszy problem, którego właściwie już się nie da zlikwidować, oprócz operacji plastycznej.
Dobra, i teraz jeszcze moje kolejne pytanie. Klucz do zachowania i do utrzymania mimo wszystko takiej wspaniałej formy i moim zdaniem wspaniałej jakości skóry, bo widziałem, jak to mniej więcej wygląda. No i po prostu klucz, żeby w tym wieku mieć taką formę, taką jakość skóry, takie samopoczucie, taki wygląd. Co, że tak powiem, przekazać naszym widzom, żeby tyle lat utrzymać się w tym sporcie i w zdrowiu.
To znaczy w tym sporcie utrzymuję się od 2007 roku, kiedy wystartowałem pierwszy raz na zawodach, prawdziwych zawodach ogólnopolskich w Żorach, na Mistrzostwach Śląska. No a po prostu trzeba trenować.
Wskazówka. Czyli jednak aktywność fizyczna.
No to tylko trening i nic więcej. No i jeszcze jako tako się odżywiać.
Jasne. Ilu zawodników dzisiaj w kategorii?
No, według tych zgłoszeń to po prostu 8 zawodników w kategorii do 80 kg, a ja ważę 70 kilo i 80 deko wczoraj ważyłem.
Okej, czyli lekka niedowaga, że tak powiem, jeszcze jest, ale proporcjami będziemy walczyć, domyślam się.
Proporcjami tak, <laughs> a jakością wiszącej skóry to ich przewyższę wszystkich.
Dobra, dziękujemy bardzo za rozmowę, życzymy powodzonka i dużo zdrowia, oby jak najdłużej w tym sporcie. Dziękujemy.
Screw you. I'm ready.